Oprócz tego, co źli w bezmiarze ciemnoty swej czynią, nie mogą zrozumieć wśród żyjących na ziemi. Nędzni, bo wiecznie ścigając szczęścia naszego złudzenie, ani nie widzą, ni słyszą boskiego prawa wszechświata, czemu posłuszni swym życiem mądrze kierować by mogli, lecz w swym szaleństwie każdy ku innej dąży niedoli. Jedni dla próżnej sławy zbytnią zdradzają gorliwość, inni za zyskiem goniąc na złą kierują się drogę. Tamci folgując zgnuśnieniu i ciało nużają w rozkoszy. Zło przyjmując za dobro, w rozterce miotają się ludzie, a owoce ich trudów przeciwne, niż było pragnienie.